Dzień dobry, moi drodzy, witam was serdecznie.
Niezły ekscentryk z tego Amosa. Zażyczył sobie, żeby dżin przeniósł połowę statku na szczyt góry?
Niekoniecznie. Dżiny są złośliwe z natury. Ten mógł po prostu spełnić życzenie w przekorny sposób.
W takim razie nie życz sobie, żebym zniknął z twojego życia, dobra?
Jeszcze nie zdecydowałam, jak to ujmę. Powinniśmy przeszukać ten statek.
Tu coś jest.
Nic tu więcej nie znajdę.
Jakieś nożyce tu są? No czekaj, Geralt, ja coś tu znalazłem jednak.
Nie ma tu nic ciekawego.
A, dobra. No w sumie, po co nam nożyce? Ja bym wszedł pod podkład.
Interesujące.
Powiadasz pan.
Ładne buty. Wygląda na to, że zderzenie z górą było tak silne, że kogoś z nich wyrzuciło. To ciekawe.
A to już jest ciekawe, tak?
Czarodziej pewnie tu sypiał. Krew. Albo ktoś był wleczony po ziemi, albo zostawił ten ślad, kiedy pokład gwałtownie się przechylił.
A czekajcie, bo tu była możliwość interakcji.
Jen, chyba powinnaś to zobaczyć.
Co tam masz? To Amos. Na rycinie w książce wyglądał bardzo podobnie, tylko głowę miał całą.
Myślisz, że dżin go tak urządził?
Nie, nie zaatakowałby swojego pana. Wygląda mi to raczej na nieszczęśliwy wypadek. Gdy rozpętał się sztorm, Amos pewnie wypowiedział życzenie w stylu „Zabierz nas stąd choćby na szczyt góry” i dżin spełnił je dosłownie. Potem zaliczyli twarde lądowanie, Amosa wyrwało z butów i cisnęło nim o ścianę, a półka z książkami zrobiła resztę.
Zawsze wiedziałem, że nadmiar wiedzy zabija.
Dzięki, Wiedźmin, dzięki.
Jeśli zginął podczas teleportacji, może dalej ma przy sobie pieczęć.
Dzięki za tą radę.
Et voilà.
Brawo, chodź na główny pokład, mam pomysł.
No dobra. Aż mi się kamera przechyliła.
Zimno dobrze zakonserwowało zwłoki. Zginął od obrażeń głowy. Półka rozbiła mu czaszkę.
Nic tu więcej nie znajdę.
Lądowanie na szczycie góry musiało być naprawdę twarde.
No i to zdecydowanie. Jeszcze to bym chciał zobaczyć.
Nie ma tu nic ciekawego.
No, spodziewałem się takiej reakcji. A jeszcze jakąś książkę tu mamy.
Mocarstwa żywiołów Gian Battista.
Okej. Jest tu czy jeszcze na górze? Na górze.
Odsuń się trochę.
Co chcesz zrobić?
Wywołać i schwytać Dżina. Pewnie mu się to nie spodoba. Osłaniaj mnie.
A, czy jeszcze trochę walki pewnie będzie. W sumie nie było żadnej, w sumie poza utopcami tam na dole, nie?
Hem Jean! Wrif Case'em Giar! Case et Discler! Gverit Mekasel!
A, czyli po prostu walka z dżinem.
Zakładam, że masz jakiś plan.
Musisz go osłabić, a ja ściągnę go do kuli.
Może się zamienimy?
Czekajcie, jak mam z nim walczyć? Okej, ale jakoś go walnąłem, ty. Ale czekajcie, bo muszę się podreperować. Mam coś dobrego? Dobra, wiecie co, do wywalenia po prostu. Dobra.
Jeszcze trochę! Czuję, że słabnie.
Dziwna walka strasznie.
Mam cię! Twój pan umarł, zanim wypowiedział ostatnie życzenie, więc cię nie schwytam. Możemy się tak szarpać w nieskończoność, albo mogę cię wypuścić, jeśli coś dla mnie zrobisz. Widzisz zaklęcie, które na nas ciąży? Tylko dżin może ściągnąć zaklęcie innego dżina. Ściągnij to z nas, a będziesz wolny. Jesteś wolny!
No proszę. No i co, teraz chyba będę musiał jej serce złamać. No niestety, no nie mam wyboru, jak z Triss jestem, no. To się źle skończy, jeśli będziemy romansować i z
Burza ucichła.
Tak, już po wszystkim.
Triss i Yennefer.
Może usiądziemy? Wydajesz się lekko oszołomiona.
Nie jestem, ale usiąść możemy.
Oh.
Nabieramy wprawy. Ostatnio, kiedy ujarzmialiśmy Gina, oberwała połowa Rindę.
Tak, dobrana z nas para. Dzięki, że tu ze mną przyszedłeś. Samej byłoby mi ciężko.
Ech.
Cóż, nigdy nie potrafiłem ci odmówić.
Mhm, ale może teraz się to zmieni.
A czujesz coś? Coś się zmieniło?
Spodziewałam się, w sumie sama nie wiem czego, przynajmniej zawrotów głowy. Myślałam, że staniesz się dla mnie obcym człowiekiem, że spojrzę na ciebie i nie będę nic czuć.
Nie no nie, mów tak kobietom.
Ale wcale tak nie jest. Nic się nie zmieniło.
No nie.
A dla mnie czar prysł. Przykro mi, Yen.
Naprawdę? Ale jak to możliwe? Przecież ja dalej czuję to samo, więc ty też powinieneś. Nic nie rozumiem. Co to znaczy?
Że Dżin spełnił twoje życzenie.
Racja. Cóż, dobrze, mamy to za sobą. Przynajmniej wiemy, na czym stoimy. Nic tu po nas, chodźmy.
Zaczekaj. To, że czar prysł, nie znaczy, że nie lubię już spędzać czasu w twoim towarzystwie. Posiedźmy tu chwilę.
Trochę jej serce złamałem, co?
Następnym razem jedziemy konno.
Stamtąd nie dałoby się zjechać konno.
Co teraz?
Cóż, ja jadę do Wyzimy. Musimy przecież złożyć raport cesarzowi.
Ciri to nasza sprawa. I tylko nasza.
Możliwe, ale nie tak się umawialiśmy z Emhyrem. Musimy się z nim spotkać.
No kurde, to ja też mam jechać.
Bardzo jesteś lojalna wobec swojego mocodawcy.
Jest też twoim mocodawcą, mój drogi. Nie zapominaj o tym, bo może być, że sam ci wtedy o tym przypomni.
Jak trzeba, to trzeba.
Gdyby nie Emhyr i jego agenci, nie wiedzielibyśmy nawet, że Ciri wróciła. Jesteśmy mu to winni.
Yen, to co się stało.
Daj spokój, Geralt, nie ma o czym mówić. Jadę.
Ja też. Najpierw po Umę do barona, a potem prosto do Kaer Morhen.
Dołączę do was, jak tylko będę mogła. Bywaj.
Bywaj.
Bywaj, Jen, bywaj. No i to nam kończy to zadanko. Czekajcie, jak już tu jestem.
Pod warunkiem, że mi się załaduje. Cyk, cyk. No i to też cyk, okej. No to chyba do Velen, moi drodzy.
Walczeń wieczorem.
No dobra, no to jaki tam czas ma? A, 10 minut. A, dobra, to spokojnie. No trochę nam zeszło faktycznie.
Dasz mi potrzymać miecz?
Chyba w następnym odcinku będziemy w Kaer Morhen, co nie? W takim razie, bo faktycznie Wiedźmin chce do Kaer Morhen, kurczę pieczone.
Długie poszukiwania Ciri doprowadziły Geralta do wniosku, że kluczem do znalezienia dziewczyny jest Uma, najbrzydszy człowiek na świecie, na którym ciążyła tajemnicza klątwa.
No dobra. To chodźmy na górę po tego Umę. No już dawno, dawno tu nie byliśmy fabularnie, nie? Naprawdę dawno.
Mam sprawę.
No.
Przychodzę zabrać Umę.
Ty już mi tak bródka odrosła?
Chyba chciałeś powiedzieć, że przychodzisz prosić o zgodę, żeby go zabrać. Teraz ja tu rządzę, więc...
Nie będę o nic prosić, oznajmiam. Możesz spróbować mi przeszkodzić. Ale wtedy twoje światłe rządy skończą się przedwcześnie.
Myślisz, że się ciebie boję?
Powinieneś.
Dobra. Nie będę przelewać krwi z powodu jakiegoś ułomka. Idź do stajennego. Wyda ci go. I szerokiej drogi.
Pięknie dziękuję.
Jest strasznie agresywnie Wiedźmin. Nawet nie chciał negocjować ani nic. Kurde, mi się nie podoba, że bródka odrosła.
Zabieram Brzydala.
Nie ma takiej.
Sierżant Ardal zezwolił.
A przywieziecie go z powrotem? Nudno bez niego będzie.
Znajdźcie sobie inne rozrywki. Nie wiem, nałapcie żab i nawsadzajcie im słomek do życi.
A co, wiedźminy tak się bawią?
Nie chcesz, żebym ci pokazał, jak się bawią. Otwieraj drzwi. Już!
Ale Wiedźmin, kurde, wściekły coś. Aha, bo to może być Ciri, dlatego on tak wściekły.
Cześć, mały.
To jest płotka. Zawiezie nas do Kaer Morhen.
No to, moi drodzy, chyba na Kaer Morhen.
Chodź.
A szczura jeszcze znalazł, co?
Co do? Dość już wygłupów. Jedziemy.
A, przed nami kawał drogi.
Zdaje się, że mamy gości. Nilfgaardzkie konie bojowe. Czego chcecie? To powinien poprosić o pomoc kogoś innego.
Ja co, nic nie powie... Nic nie gadają.
Jesteś pewien?
Tak powinno być?
Dobra, prowadź.
Rozumiem, do cesarza jedziemy. No tak, jedziemy do cesarza. Też nas tu bardzo dawno nie było.
Trzecia armia weźmie Ban Glean od zachodu.
Za pozwoleniem, wasza wysokość. Wywiad donosi, że załoga Banglean składa się głównie z najemników.
Przekupstwo?
Obędzie się bez strat w ludziach.
I szybciej. Wydaj stosowne rozkazy, a potem wypływaj.
Niezwłocznie.
Wasza cesarska mość, Yennefer.
No, nauczył się kłaniać, ja pamiętam. <laughs> Geralcik nasz.
Nie ściągnąłem cię tu, żeby wymieniać grzeczności. Złóż meldunek.
Jak wasza wysokość sobie życzy. Ten człowiek jest kluczem do odnalezienia Ciri.
Daję ci trzy świeże tropy. Oferuję pomoc wywiadu i nadwornej czarodziejki. A ty zamiast córki przywozisz mi jakąś pokrakę? Lepiej dla ciebie, żeby to nie był koniec raportu.
Ja się sporo dowiedziałem.
Słuchaj, szukam igły w stogu siana i to igły, która w dowolnym momencie potrafi się...
To trudne, tak, zdaję sobie sprawę. I co z tego? Posłuchaj. Rządzę największym państwem, jakie widział świat. Prowadzę wojnę z północą, dowodząc dziesiątkami tysięcy żołnierzy i w domu z korporacjami i szlachtą, które chcą wysadzić mnie z tronu. Więc nie żal się, że coś jest trudne, bo nie robi to na mnie wrażenia.
Prześledziłem te trzy tropy, o których mówiłeś. Ciri pojawiła się wpierw na Skellige razem z pewnym elfim czarodziejem, ale o tym więcej wie Yen.
Wyśledził ich tam dziki gon. Musieli uciekać do Velen.
Tam ich ścieżki się rozeszły. Ciri była jakiś czas u barona, lokalnego watażki,
Znam swoich lenników.
który pokierował ją do Novigradu. Ciri wdała się w zatargi z półświatkiem, więc wróciła na Skellige. Tam spotkała swojego towarzysza.
I dziki gon. Musieli razem uciekać na morze. A następnego dnia ich łodzią przybił do brzegu on.
Cóż, na wiele mi się ta wiedza nie zda. Ale przynajmniej wiem, że nie marnowaliście czasu.
A wiesz, ile ja stary zrobiłem, ja spraw rozwiązałem.
Ta pokraka może być twoją córką. Ciało Umy jest wytworem klątwy i kogoś w sobie skrywa.
Umiesz odczynić to zaklęcie?
Cóż, zrobiłam już szeroką kwerendę. Ale musiałabym znać formułę, której użyto, a to...
Wafeil Elaine Kedmilfoli. Gledywdorn Epteneit. Bundro Itne Iachus. Wiem od Jaskra. Ciri z nim o tym rozmawiała.
Chociaż raz mnie pozytywnie zaskoczyłeś. Yennefer, ponawiam pytanie.
Tak. Chyba. Ale muszę...
Szczegóły mnie nie interesują. Geralt, wiele nie zdziałałeś, ale i tak więcej niż nieudacznicy z mojego wywiadu. Oto pół umówionej nagrody. Drugie pół dostaniesz, kiedy przyprowadzisz mi Ciri.
Dzięki. Kurde. Czy to jest pierwszy taki...
Niech tak będzie.
Audiencję uważam za skończoną. Żegnam.
Nie chciałem mu mówić, że jej nie przeprowadzałem. Mam nadzieję, że to nie był jeden z ważnych wyborów.
Dzięki za wsparcie. A co się stało z twoim słynnym, ciętym humorem? Byłaś pokorna jak studentka Aretuzy na kolokwium rektora.
Po prostu wiem, kiedy mogę sobie pozwolić, a kiedy lepiej położyć po sobie uszy.
A, już rozumiem. Czyli jesteś złośliwa wobec mnie, bo jestem tylko prostym wiedźminem, a...
Naprawdę, Geralt? Teraz chcesz o tym rozmawiać? Pokłócimy się przy innej okazji i w sali, która ma mniej uszu.
No dobrze. To jak możemy odczynić klątwę Umy?
Musimy zabrać go do Kaer Morhen. A i Geralt, wybacz, ale nie dam rady cię przenieść z Umą i Płotką, więc
Nie ma sprawy, pojadę konno. Nigdy nie lubiłem teleportów.
uważaj na siebie.
Zaczekaj. Proszę. Może lepiej, żebyś ty go zatrzymała.
Racja. Jadę.
To jedź. A my chyba też do Kaer Morhen.
Długie poszukiwania Ciri doprowadziły Geralta do wniosku, że kluczem do znalezienia dziewczyny jest Uma, najbrzydszy człowiek na świecie, na którym ciążyła tajemnicza klątwa. Klątwę należało zdjąć, więc Geralt zabrał Umę w miejsce, w którym żyli najwięksi specjaliści od złych uroków, do wiedźmińskiej twierdzy Kaer Morhen.
Moi drodzy, Kaer Morhen. Ale przywitanie?
Uuu, płotka. Widłogony pod samym zamkiem? Chłopaki sobie odpuścili.
Bardziej w górach się już nie dało. No w sumie ciężej jakichś bandytów czy coś takiego. Też pamiętamy pierwszą część. No napadli bandyci. A to już nie tylko bandyci byli. Dobra, nieważne. Zresztą ja też średnio pamiętam. O, Magister chyba wtedy jakoś tak.
Oho, kogo wiatr niesie. Długo cię tu nie było.
Oj, Vesemirze, dawno się nie widzieliśmy.
Za długo.
Jak podróż?
Poza tym, że przeleciał mi nad głową widłogon? No spokojnie. Tylko pasażer się wiercił.
No właśnie, niech no się przyjrzę. Liczne deformacje, oczy, uszy, nozdrza, zajęcza warga. A czy A już, już, spokojnie. Cholera, Yennefer miała rację. Piękny to on nie jest.
Sam też nie wyglądasz za dobrze. Gdzie się tak ubabrałeś?
Co? A, o tym mówisz. Mieszałem wapno na zaprawę. Trzeba połatać mury, zanim się rozlecą do reszty.
Sporo roboty, zwłaszcza dla jednej osoby. Lambert i Eskel nie pomagają?
Nie. Yennefer znalazła im pilniejsze zajęcia.
Już chyba wszystkich poukładała.
Jen już jest?
Jest, a jakże.
Oho, pokłóciliście się.
Geralt, ja rozumiem, że to kobieta, no, jak to się teraz mówi, wyemancypowana. Ale czy maniery jej nie obowiązują? Teleportowała się i żadnego witajcie, tylko od razu będziemy odczyniać klątwę. Trzeba zrobić to i to. Eskel, Lambert, ruchy. A potem poszła do komnaty gościnnej i wywaliła łóżko na dziedziniec.
Biedne łóżko.
Co planuje Jen?
Też bym chciał wiedzieć.
Jak to nie wytłumaczyła wam?
Powiedziała, czego potrzebuje do odczynienia klątwy. Ale jak chce to zrobić, już nie. Mimo próśb.
Podejrzane.
Cieszę się, że to dostrzegasz.
To było dobre łóżko.
To samo jej powiedziałem. Solidna dębowa rama, puchowy materac. Triss zawsze mówiła, że...
<laughs> Chyba wiadomo, dlaczego wywaliła.
A, pewnie on.
Pewnie tak. Albo naprawdę nie lubi dębowych mebli. No dobra, to gdzie są wszyscy?
Eskel poluje na widłogony. I tak trzeba je wytępić, nim się namnożą. A że Yennefer chce z nich destylować jakieś składniki, jak to mówią, dwie pieczenie na jednym ogniu. Lambert jest jeszcze w zamku. Zbiera się w góry, żeby napełnić filakterium energią żywiołów.
A Jen?
Rozkłada megaskop. Chciała mnie zagonić do pomocy. Miałem biegać z jakimś pikającym ustrojstwem, szukać czegoś. Ale za stary jestem na takie głupoty.
Pójdę się z nią przywitać.
Dobrze. Tylko nie spodziewaj się, że ci się rzuci na szyję.
O, jesteśmy w Kaer Morhen. Dobra, zobaczmy od razu pierwsze co. Okej, takie formalnościowo dwa znaki zapytania, no ale tu będzie sporo więcej takich rzeczy. Dobra, to ja bym w sumie... Chyba, żebyśmy od razu przeszli do rzeczy. Czekajcie, ja z tą mogę pogadać?
Możemy Szukam Ciri, popielate...
Dobra, to pomijam, no bo to tak wiecie.
Jak mogę ci pomóc?
Myślisz, że uniwersalia istnieją jako istota konkretnych rzeczy, czy są...
Geralt, o czym ty go pytasz?
Te... Bywaj.
A z Vesemira mogę?
Może...
Kurde. Dobra, to jednak nie mogę. Okej, czyli miałbym po prostu... Okej. Chyba że ta jedna na końcu. Aha, bo tutaj, okej. A dobra, wiecie co? To w takim razie to sobie zrobimy w następnym odcinku. To trochę tu sobie porobimy. Trochę może pozwiedzamy, zobaczymy. W każdym razie trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć!